Sprawozdanie finansowe. Co zrobić, gdy są błędy? Cześć. Czy zwrot sprawozdanie finansowe wywołuje u Ciebie lekkie spięcie? Często słyszę od przedsiębiorców, że sprawozdanie to coś, co robi się na ostatnią chwilę i że jak już się złoży, to nic nie można poprawić. I jeśli nie zdążyli, to mogą mieć poważne kłopoty. A prawda jest taka, że wokół tego tematu narosło mnóstwo takich niepotrzebnych mitów i stresu. I dlatego dzisiaj opowiem Ci o tym, że sprawozdanie finansowe, nawet jeśli jeszcze go nie złożyłeś, to wciąż jest temat, który da się ogarnąć bez nerwów. Błędy? Można je naprawić. Terminy? Czasem da się jeszcze działać. Ważne tylko, żeby wiedzieć, co zrobić i nie czekać w nieskończoność.
Value Finance, dyrektor finansowy i księgowość dla szybko rosnących firm.
Nazywam się Małgorzata Mazur i jestem partnerem zarządzającym obszarem księgowości w Value Finance. W tym odcinku pokażę Ci krok po kroku, kiedy naprawdę trzeba złożyć sprawozdanie, co zrobić, jeśli pojawiają się błędy i dlaczego lepiej działać nawet po czasie, niż udawać, że tematu nie ma. Kto musi złożyć sprawozdanie finansowe i do kiedy? No i zacznijmy od podstaw. Kto w ogóle musi składać sprawozdanie roczne i w jakim terminie? Jeśli prowadzisz pełną księgowość, niezależnie od tego, czy jesteś właścicielem spółki z o.o., spółki akcyjnej, komandytowej, czy jawnej, która prowadzi księgi rachunkowe, albo nawet jednoosobowej działalności, która przekroczyła ustawowy próg, masz obowiązek sporządzić i złożyć sprawozdanie. Termin jest ściśle określony przepisami i na takie przygotowanie sprawozdania mamy 3 miesiące od dnia bilansowego, czyli jeśli rok obrotowy pokrywa się z kalendarzowym, mamy czas do 31 marca następnego roku. Na zatwierdzenie sprawozdania przewidziano 6 miesięcy od tego dnia bilansowego, no czyli zwykle mamy czas do 30 czerwca. Po zatwierdzeniu masz 15 dni na złożenie sprawozdania do Krajowego Rejestru Sądowego, czyli naszego KRS, a w praktyce dla większości firm ten ostateczny termin wypada koło 15 lipca. Pamiętaj, że od kilku lat sprawozdania składamy wyłącznie elektronicznie przez system EKRS i muszą one być podpisane też elektronicznie przez osoby uprawnione, czyli wszystkich członków zarządu i osoby, która też prowadzi księgi. To brzmi formalnie, ale sprowadza się do prostej zasady. Jeśli prowadzisz pełną księgowość, złóż sprawozdanie. Najpóźniej do końca czerwca zatwierdzenie i połowy lipca złożenie do rejestru, żeby po prostu spać spokojnie.
Warto wpisać sobie te daty do kalendarza i zaplanować cały proces z wyprzedzeniem. Powyższe zasady nie obowiązują dla JDG, które rozliczają się na pełnych księgach. Te firmy nie są zarejestrowane w KRS-ie, więc nie mają obowiązku umieszczać tam sprawozdań, ale muszą je sporządzić i mają obowiązek wysłać je do Urzędu Skarbowego w terminie swojego zeznania rocznego. Typowe błędy w sprawozdaniu finansowym. Skoro wiemy już, kto i do kiedy musi złożyć sprawozdanie, porozmawiajmy chwilę o takich typowych błędach, które pojawiają się w sprawozdaniach. Nawet doświadczeni księgowi mogą coś przeoczyć, a co dopiero zabiegani właściciele firm. Oto kilka najczęstszych potknięć, z jakimi spotkaliśmy się w Value Finance, pomagając klientom przygotować ich dokumenty roczne. Niezgodność danych. Czasem sumy w bilansie nie chcą się zgodzić. Aktywa nie równają się pasywom, albo wynik finansowy w rachunku zysków i strat nie pokrywa się z tym, co wykazuje bilans. Zdarzają się też niespójności między poszczególnymi elementami sprawozdania. Na przykład dane z informacji dodatkowej nie pasują do liczb z bilansu czy RZIS-u. No i takie niezgodności często wynikają po prostu z drobnych pomyłek takich rachunkowych albo pominięcia jakiejś operacji księgowej. Choć myślę, że brzmi to groźnie, zwykle da się je dość łatwo wychwycić przy takiej dokładnej weryfikacji. I często tak naprawdę druga para oczu, czyli inny księgowy, potrafi zauważyć, gdzie tkwi błąd. Brak wymaganych podpisów. Ten błąd wydaje się banalny, ale w erze elektronicznych dokumentów zdarza się zaskakująco często. Ustawa o rachunkowości wymaga, żeby sprawozdanie finansowe było podpisane przez osobę prowadzącą księgi, czyli na przykład główną księgową, oraz przez kierownika jednostki, czyli członka zarządu lub właściciela firmy. W praktyce, jeśli zarząd jest wieloosobowy, wszyscy jego członkowie powinni opatrzyć sprawozdanie swoim podpisem elektronicznym. I brak choćby jednego wymaganego podpisu może skutkować uznaniem, że sprawozdanie nie zostało złożone prawidłowo. Widzieliśmy sytuację, gdzie klient był przekonany, że wszystko złożył, a po paru miesiącach przyszło wezwanie z KRS o brakujący podpis. Na szczęście udało się to naprawić, ale było trochę takiego niepotrzebnego stresu. Lepiej więc zawczasu upewnić się, że dokument jest podpisany przez wszystkie wymagane osoby. Błędne dane liczbowe lub opisowe. Tutaj chodzi o różnego rodzaju pomyłki. Literówki, przestawione cyfry albo złe jednostki. Na przykład wpisanie kwoty w złotówkach zamiast w tysiącach, czy przeniesienie danych z ksiąg w niewłaściwe rubryki.
Przykład z życia. Klient wpisał w sprawozdaniu kwotę przychodów z przecinkiem w złym miejscu. I nagle wyszło, że firma ma kilkadziesiąt milionów przychodu zamiast kilkuset tysięcy. Także uważajcie na to. Taka pomyłka od razu rzuca się w oczy i wymaga korekty. Innym razem spotkaliśmy się na przykład z błędną datą albo niewłaściwą nazwą firmy w nagłówku sprawozdania. I to jest niby drobiazg, ale dokument z takimi błędami formalnymi też może zostać odrzucony przez KRS. Dlatego naprawdę warto sprawdzić każdy szczegół przed wysyłką. To jest tylko kilka przykładów. Ważne jest, żeby przed złożeniem sprawozdania dokładnie je zweryfikować i po prostu przeczytać. Dobrze, żeby zrobiła to osoba, która nie przygotowywała go od początku, bo takie świeże spojrzenie pomaga wychwycić po prostu uchybienia. Możesz też poprosić swojego księgowego o taką dodatkową kontrolę albo skorzystać z pomocy, nie wiem, doświadczonego doradcy finansowego. A co zrobić, jeśli sprawozdanie nie zostało złożone w terminie? No bo życie pisze różne scenariusze. Czasem po prostu nie udaje się dotrzymać terminu. Może to być spowodowane chorobą, sytuacją losową, czy niestety opóźnieniami w księgowości, albo zwyczajnie przegapieniem daty. Co zrobić, jeśli nie złożyłeś sprawozdania finansowego w terminie? Przede wszystkim nie panikuj, ale też nie zwlekaj. Złóż wymagane dokumenty jak najszybciej, nawet po czasie. Opóźnienie złożenia jest naruszeniem przepisów, za które grożą sankcje. Mogą to być grzywny, a w skrajnych przypadkach sąd rejestrowy może wszcząć postępowanie przymuszające zarząd do złożenia sprawozdania, a nawet myśleć o rozwiązaniu spółki. To jest jednak rzadkość przy takich jednorazowych uchybieniach. W praktyce, jeśli szybko naprawisz swój błąd, często kończy się na upomnieniu albo niewielkiej karze, a bywa, że obywa się bez konsekwencji. Jeśli minął ustawowy termin, na przykład ten 15 lipca dla złożenia do KRS i orientujesz się później, że sprawozdanie nie poszło, złóż je niezwłocznie. System EKRS przyjmie dokumenty również po czasie. Gdybyś otrzymał z KRS oficjalne wezwanie do złożenia sprawozdania, odpowiedz na nie bezzwłocznie, dołączając brakujący dokument, bo ignorowanie takiego wezwania to jest najgorsze, co można zrobić. W razie wątpliwości oczywiście skonsultuj się z doradcą prawnym lub finansowym i pomoże Ci przejść przez procedurę złożenia tych zaległych dokumentów. Zdarzył nam się kiedyś taki nowy klient, który dopiero pod koniec roku sobie uświadomił, że nie złożył sprawozdania za poprzedni rok. No i był przerażony wizją kary. Pomogliśmy mu szybko nadrobić tą zaległość i naprawdę skończyło się na takich minimalnych konsekwencjach. Morał?
Lepiej późno niż wcale. Oczywiście najlepiej w terminie, ale jeśli już się spóźnisz, to po prostu działaj szybko i napraw błąd. Co w sytuacji, kiedy sprawozdanie złożyłeś w terminie, ale potem odkrywasz błędy? No to się zdarza. Na przykład zauważysz pominiętą fakturę albo błędnie zaksięgowany dokument, co wpływa czasami znacząco na liczby w sprawozdaniu. I tutaj postępowanie zależy od tego, jak poważny to jest błąd i kiedy go odkryłeś. Jeśli błąd zauważysz przed zatwierdzeniem sprawozdania, czyli na przykład w kwietniu, maju, zanim wspólnicy je zatwierdzą, sprawa jest prosta. Popraw sprawozdanie, przedstaw do zatwierdzenia już taką skorygowaną wersję i dopilnuj, żeby do KRS trafił ten dokument poprawny. Zdarzało nam się w Value Finance przygotowywać korekty sprawozdania na taką ostatnią chwilę przed walnym zgromadzeniem i ważne, żeby właściciele uchwalali już właściwe liczby. To ma miejsce często podczas badania przez biegłego rewidenta, gdzie tam do ostatniej chwili jeszcze pewne procesy trwają. Lepiej lekko opóźnić nawet takie zatwierdzenie, ale mieć prawidłowe dane, niż zatwierdzić coś, co wiemy, że jest po prostu błędne. Gorzej, kiedy błąd wyjdzie już po zatwierdzeniu i złożeniu sprawozdania. Formalnie zatwierdzonego sprawozdania finansowego nie można już tak po prostu zmienić. Jeżeli jednak odkryłeś ten błąd i on jest istotny, który poważnie wpływa na obraz firmy, na przykład znacząco zmienia wynik finansowy lub wysokość aktywów, należy dokonać tak zwanej korekty błędu podstawowego. Polega to na ujęciu korekty w księgach roku bieżącego, czyli poprawiasz błąd w następnym okresie sprawozdawczym, wtedy kiedy go odkryłeś, odpowiednimi zapisami korygując kapitały własne. I w praktyce oznacza to, że w kolejnym sprawozdaniu finansowym pokażesz skorygowane dane za poprzedni rok albo umieścisz w informacji dodatkowej opis, że dane za ten poprzedni rok zostały przekształcone, no właśnie z powodu korekty błędu. Jeżeli błąd jest drobny i nie wpływa istotnie na ogólny obraz sytuacji finansowej, po prostu wystarczy poprawić go w bieżących księgach dla takiej wewnętrznej jasności. Nie ma potrzeby oficjalnie korygować złożonego już sprawozdania. Jeśli jednak błąd jest poważny, warto skonsultować się z biegłym rewidentem albo z głównym księgowym. Najważniejsze, żeby zapamiętać, że błędy w sprawozdaniu finansowym da się naprawić. Widzieliśmy już wielu spanikowanych przedsiębiorców, którzy odkryli pomyłkę, a po analizie okazywało się, że zawsze istnieje droga wyjścia z sytuacji.
Księgowość to nie jest matematyka absolutna. Tutaj liczy się rzetelność i takie dochowanie starań. Natomiast drobne błędy zdarzają się każdemu i ważne, żeby je korygować i wyciągnąć wnioski na przyszłość. Księgowość to nie matematyka absolutna. Tutaj liczy się rzetelność i dochowanie starań. Natomiast drobne błędy zdarzają się każdemu i ważne, żeby je skorygować i wyciągnąć wnioski na przyszłość. Wsparcie dla firm na uproszczonej księgowości. Na koniec wspomnę, że chociaż mówiliśmy głównie o sprawozdaniach finansowych i pełnej księgowości, Value Finance wspiera także przedsiębiorców na tej księgowości uproszczonej. Jeżeli prowadzisz księgę przychodów i rozchodów, czyli potocznie zwane KPIR, lub rozliczasz się ryczałtem i ten temat sprawozdań Cię nie dotyczy dziś, to nie znaczy, że w kwestiach finansowych jesteś zdany tylko na siebie. Wspieramy klientów również w tych prostszych formach rozliczeń, monitorowaniu wyników, przygotowywaniu nieskomplikowanych raportów finansowych na potrzeby własne, czy to do banku, a także oczywiście na pilnowaniu terminów podatkowych. Uproszczoną księgowość też trzeba prowadzić rzetelnie i z myślą o rozwoju firmy. Dlatego niezależnie od tego, czy Twoja firma jest mała, czy średnia, czy masz pełną księgowość, czy uproszczoną, warto zadbać o porządek w finansach. W Value Finance wierzymy, że przejrzysta i poprawna księgowość jest naprawdę fundamentem spokoju przedsiębiorcy. Podsumowując, roczne sprawozdanie finansowe bywa wyzwaniem, ale jest do opanowania, zwłaszcza z takim odpowiednim wsparciem. Pilnuj terminów. Sporządzenie do końca marca, zatwierdzenie do końca czerwca, złożenie do KRS do 15 lipca, jeśli Twoja firma podlega wpisowi do KRS. Unikaj typowych błędów przez dokładną weryfikację dokumentów. Zadbaj o spójność liczb, kompletność podpisów i poprawność danych. Jeśli podwinie Ci się noga, czy z terminem, czy z poprawnością, nie panikuj, tylko działaj. Złóż zaległe dokumenty tak szybko jak się da, skoryguj błędy zgodnie z przepisami i większość tych potknięć naprawdę da się wyprostować przy odrobinie cierpliwości i fachowym wsparciu. To już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że rozwiałam chociaż część Twoich wątpliwości związanych ze sprawozdaniem finansowym. Jeśli potrzebujesz pomocy przy przygotowaniu sprawozdania albo masz pytania dotyczące finansów Twojej firmy, w Value Finance jesteśmy do Twojej dyspozycji. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.